Cium. No to jeszcze raz do upierdliwego stoliczka. O! Nie! Aaaa! Nie mam nerwów. Idziemy dalej. Później na samym końcu wrócimy sobie w te wszystkie upierdliwe miejsca, które jest godzina.
I am Buzz Lightyear. I come in peace.
Okej. Widzę, że tego odcinka pewnie będziecie go jak cholera przewijać, ale to nic. Eee, dobra. Ała, ała. Ała. I tutaj, i hopa, i bum. Dobra.
No time to lose.
Ajajajajajajajaj. Dobra. E. E. No, skoczyła. Jeszcze jedna nam została moneta. Okej. Mogłem w sumie w poprzednich odcinkach zbierać podczas gry, no ale... Z jakimś dziwnym opóźnieniem działa ta gra. Nie wiem czemu. Świnka. Hu. Padło. Kolejne życie. Spoko. I hopa. I hopa. I ciach. No i tu. I y, tu, żeby nie znikło. Hu. Tutaj, żeby nie przepadło i... Nie wiem, czy to z przeciwników monety trzeba zbierać. Yy, pewnie tak.
O, jaki fart. No dobra, tyle przeszliśmy to tam. Tutaj wszystko wyzbierane. No jeszcze. Spróbujmy z przeciwników. Te monetki tak na wszelki wielki. No i ty, latency. No, zbierz to bas. No, ślicznie. Okej. Ja nie będę się ścigał. To już robiłem w końcu. Um. Idziemy po kolejne monety. Jeden z najnudniejszych odcinków, wiem o tym. Nie. Ciach, boom. Okej. Szkoda, że jeszcze bazem nie możemy podczas lotu sterować. Szlak. E. Ciach, jeszcze raz. Hy. Turbo Dymomen! He. He, he, fajne. Ja sobie to jeszcze raz zrobię. Turbo Dymomen! Yeah. <clears throat> Ciach. Jeszcze raz. Dobra, ja tam off-screenowo skakuję. I jakie ja, zdobyliśmy pieniążka. I taki był dziwny brzęk. To chyba znaczy, że już mamy wszystkie. Tak mi się wydaje, no. Ugh. Ihi, dobra. Zdobyliśmy wszystkie pizza planetarne pierdółki. I exit level, tak. Uuu, poleciał. Dobra. Okej. Okay. A dzisiaj tyle z tej story. To jest jakieś jeszcze jedno nieodkryte. Nie, mamy z tego tokena. Save game oczywiście. Patrzę sobie tylko na jedną rzecz. E, Okej. No to kończymy na dzisiaj. Komentował Kruczek tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem narka.